1 lipca w Łeknie odbył się XVIII Jarmark Cysterski. Obchody XVIII Jarmarku Cysterskiego rozpoczęła msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Po mszy świętej w asyście pocztów sztandarowych przemaszerowano na miejsce imprezy.
Spotykam się na 18. Jarmarku Cysterskim w Łeknie. Jarmark organizowany corocznie przez Bibliotekę Publiczną Gminy Wągrowiec, Gminny Ośrodek Kultury w Wągrowcu z siedzibą w Łeknie, a także przy współudziale środków gminy Wągrowiec. Dla mieszkańców nie tylko gminy Wągrowiec czekają różnego rodzaju atrakcje, m.in. walki wojów, chmurników wojów Grodu Łekno, drużyny, która powstała na naszych terenach z mieszkańców, którzy zasilili szeregi drużyny. Czeka także Wielkopolska Grupa Rycerska.
Na czas trwania jarmarku cysterskiego wójt gminy Wągrowiec Przemysław Majchrzak przekazał klucz symbolizujący władzę Kazimierzowi Łapie, prezesowi Koła Łowieckiego Szarak. Nastąpiło też odczytanie i przekazanie aktu fundacyjnego.
Mianowicie w Łeknie zbudować dom Boży, uczynić zeń darowiznę i zaopatrzyć go godziwie.
Podczas jarmarku ogłoszono wyniki konkursu zorganizowanego wśród dzieci i młodzieży na makietę Łekna. Konkurs ten wygrała grupa uczniów gimnazjum nr 3 w Rąbczynie pod kierownictwem pana Krzysztofa Brucha. Laureatom nagrodę wręczył pan Szymon Manikowski, dyrektor Biblioteki Publicznej Gminy Wągrowiec z siedzibą w Łeknie. Jarmark to oczywiście zabawa i śpiew. Na scenie pojawiły się zespoły muzyczne. Jako pierwsza wystąpiła Swarzędzka Orkiestra Flażoletowa.
Z radością w oczach dzisiaj wyznała mi. Weź, daję ci moją siłę. Weź ukryj ją gdzieś na serca swego dnie.
Do Łekna na zaproszenie pana Szymona Manikowskiego przyjechali rzemieślnicy z całej Polski, aby zaprezentować mieszkańcom Łekna swoje wyroby. Wielkim zainteresowaniem cieszył się zapomniany już dzisiaj kowal, który w tradycyjny sposób wykuwał podkowy.
Polskie, a jak polskie, to jest kochane, nie? Zawsze się coś z tego zrobi.
Głównym punktem jarmarku byli rycerze. Swój kunszt prezentowała Wielkopolska Grupa Rycerska. Skoro przybyła grupa rycerska, to nie mogło obyć się bez walk rycerskich oraz pokazów konnych.
Piękny cios. Odpór oberwa.
W trakcie naszego pokazu zaprezentowaliśmy walkę zarówno rycerzy zbrojnych, ciężko zbrojnych na koniach, jak i walkę pieszą, również prezentowaną przez rycerstwo, jak i pospolite ruszenie. Jako grupa specjalizujemy się głównie w XIII wieku, chociaż niektórzy z nas odtwarzają końcówkę XII i początek XIV. Wszystkie nasze sprzęty, dobra, uzbrojenie, cokolwiek robimy, jest powiązane z historią i każda rzecz ma swój odpowiednik bądź w muzeum, bądź w malowidle. De facto wszystko, co tworzymy, musi mieć potwierdzenie historyczne. Z zamiłowania wszyscy chyba jesteśmy historykami.
Organizatorzy zadbali również o najmłodszych uczestników jarmarku. Na dzieci czekały piłki wodne, tor wspinaczkowy oraz kucyki.
Ciosy. Zapowiada się dobra walka. Zawodnicy siebie nie lubią. Walka jest agresywna. Żaden drugiemu nie odpuszcza.
Na koniec odbyła się wielka bitwa w obronie grodu Łekno. Łekna bronili chmurnicy, lokalni wojowie. Grupa ta działa przy bibliotece w Łeknie, a członkiem Rady Starszych jest sam dyrektor biblioteki, pan Szymon Manikowski.
Wyszedł okrutny Saracen z Arabii. Walczy z naszym drogim panem dyrektorem. Jak widać, walka jest zacięta. Saracen jest wyraźnie w obronie. I Polek. Chwała! Dowódca buńczucznie wychodzi. Ponownie chmurnicy zostali zmuszeni do bronienia się.
Organizatorem XVIII Jarmarku Cysterskiego była Biblioteka Publiczna Gminy Wągrowiec z siedzibą w Łeknie oraz Gminny Ośrodek Kultury w Wągrowcu z siedzibą w Łeknie.
Chmurnicy są nieprzygotowani do ataku. A teraz biegają.
Atak, Marcin, atak, nie!